Dzień dobry, Jakub Zadrożny, Biznes Nieoczywisty, a dziś e, moim Państwa gośćmi w studio e, telewizji biznesowej są prawnicy z kancelarii OCTO Legal, Dominika Bielska i Paweł Latkowski.
Dzień dobry.
Cześć, Kuba.
Szanowni Państwo, dzisiaj będziemy rozmawiać o bardzo ważnym temacie z perspektywy przedsiębiorców, z perspektywy biznesu, a mianowicie no, praktycznie od roku mamy ustawę, która pozwala nam w jakiś sensowny sposób dzisiaj zachować majątek, a mianowicie będziemy dzisiaj rozmawiać o fundacji rodzinnej.
Tak jest.
Zawsze, kiedy poruszamy takie tematy, które są ważne dla przedsiębiorców, zastanawiam się, czy to, o czym dzisiaj rozmawiamy, będzie miało chociażby, nie wiem, za dwa, czy za pięć, czy za dziesięć lat jakiś sens i czy w ogóle te przepisy, które dzisiaj wprowadzamy, są w stanie na przykład pomóc nam, przedsiębiorcom, w chociażby zachowaniu tego majątku. Dużo się mówi o sukcesji, dużo się mówi o tym, w jaki sposób przekazać ten majątek, chociażby zostawić go w naszym kraju, nie robić jakichś różnych tutaj mechanizmów, gdzie możemy ten majątek gdzieś wyprowadzić, powiedzmy sobie, do innych krajów czy miejsc, gdzie można to zrobić w sposób bardziej, można powiedzieć, skuteczny, tak? A dzisiaj mamy już w Polsce instrument, który pozwala nam tutaj w kraju zachować majątek rodzinny.
Zgadza się. Od jakiegoś czasu funkcjonuje w Polsce Fundacja Rodzinna jako instytucja, która została ustanowiona w odpowiedzi na potrzeby przedsiębiorców, przede wszystkim tych, którzy kierują firmami rodzinnymi, dlatego że w Polsce mamy pierwsze pokolenie biznesmenów, przedsiębiorców, którzy dorobili się dużego majątku, zbudowali potężne przedsiębiorstwa i no, schodzą ze sceny w, bi- w biznesowej, chcąc przekazać stery rodzinie zstępnym. Dlatego w odpowiedzi właśnie na takie potrzeby, na ten problem, który się pojawił po transformacji ustrojowej, ustawodawca wprowadził coś takiego jak Fundacja Rodzinna. Oczywiście jest to podmiot podobny do, do fundacji, które funkcjonują pod innymi jurysdykcjami, z których właśnie zmuszeni byli wcześniej korzystać polscy przedsiębiorcy, którzy chcieli zaplanować sukcesję na kilka pokoleń do przodu.
Dominika, ty y, też w swojej pracy zawodowej dużo um, czasu i energii poświęcasz właśnie temu, żeby mówić, w jaki sposób tutaj na przykład chociażby zabezpieczyć majątek, zabezpieczyć siebie. E, więc w tych kwestiach związanych z e, bezpieczeństwem e, przedsiębiorców, twoim zdaniem, co ta ustawa dzisiaj zmienia i dlaczego ona jest taka ważna?
Tak jak Paweł powiedział, na pewno było to bardzo wyczekiwane rozwiązanie, z tego względu, że w przypadku przedsiębiorców prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą, ustawodawca kilka lat wcześniej, w dwa tysiące osiemnastym roku, wprowadził instytucję zarządcy sukcesyjnego. To jest instytucja, która ma wiele wad, jest powszechnie krytykowana, ale przynajmniej pozwalała w pewnym stopniu zabezpieczyć możliwość prowadzenia biznesu po śmierci przedsiębiorcy. Takiego rozwiązania nie było dla spółek, dla większych podmiotów, u których ta sukcesja jest dużo bardziej skomplikowanym i wieloaspektowym procesem. Więc wprowadzenie tej ustawy na pewno należy ocenić pozytywnie. Na październik dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zarejestrowano około tysiąc osiemset fundacji, więc to jest jakiś wynik. Natomiast no, biorąc pod uwagę skalę biznesów prowadzonych w Polsce, dalej myślę, że można powiedzieć, że jest to rodzaj elitarnego rozwiązania prawnego. Nie jest to powszechnie dostępne, ale może to jest kwestia braku świadomości. To raz. Dwa, myślę, że w ostatnim czasie troszeczkę fundacja straciła na popularności przez komunikaty Ministerstwa Finansów, które w, w sierpniu bodajże zaczęło zapowiadać zmiany. Rozmawiano o potencjalnym projekcie ustawy, który ostatecznie się nie pojawił do tej pory. Natomiast Ministerstwo Finansów obawia się, że fundacja może być wykorzystywana w celach głównie optymalizacji podatkowej, bo oczywiście jest to podmiot, który pozwala na korzystne opodatkowanie wielu transakcji, natomiast nie powinien być to główny cel zakładania fundacji. Natomiast pomijając te wszystkie obawy i problemy, z pewnością jest to rozwiązanie najlepsze w tym momencie, z tego względu, że pozwala na zaplanowanie sukcesji wielopokoleniowej. Więc mówi się, można powiedzieć, że fundacja niejako uzupełnia to, co mieliśmy i to, co mamy dotychczas, czyli testamenty, zapisy, darowizny na wypadek śmierci, dlatego że jest to mechanizm umożliwiający tą sukcesję wielopokoleniową. Jest to podmiot, który przeżywa przedsiębiorcę, pozwala zakumulować majątek i pozwala zapewnić bezpieczeństwo finansowe najbliższym fundatora.
Ja myślę, co jest jeszcze ważne w tej ustawie, czy w ogóle w tej konstrukcji, o której dzisiaj rozmawiamy, to jest to, że przecież nie każdy członek rodziny, tak, czy, czy osoba, która jest w majątku do tego, o czym rozmawiamy dzisiaj, predysponowana, ponieważ no wiadomo, że dzieci nie zawsze idą drogą swoich rodziców, tak? W związku z tym też nie zawsze są w stanie przejąć ten biznes, tą, tą firmę.
Tak jest.
Dlatego właśnie wydaje mi się, że to jest bardzo ważna ta ustawa właśnie z tego punktu widzenia, że też zabezpiecza jakby nie tylko firmy, ale też i rodzinę tych, którzy no nie chcą uczestniczyć dalej w, powiedzmy sobie, tworzeniu tego biznesu.
Nie chcą albo nie mogą, albo po prostu z góry zostało przewidziane, że nie spełniają warunków do bycia zakwalifikowanym do jakiejś określonej kategorii beneficjentów. Co jest istotne, to to, że fundacja daje fundatorowi, czyli osobie, która planuje swoją sukcesję, możliwość zaplanowania tego, tak jak Dominika wcześniej powiedziała, co będzie się działo z majątkiem na wiele pokoleń do przodu. I tak mamy tutaj bardzo dużą e, dowolność w ustalaniu kryteriów, które pozwolą poszczególnych członków rodziny na różnych szczeblach tej całej drabinki e, zakwalifikować do poszczególnych grup beneficjentów. Jedni będą uczestniczyć w prowadzeniu tych biznesów, które zostały odziedziczone bezpośrednio, pełniąc funkcje zarządcze, czy to w spółkach, które będą wchodzić w skład tego majątku, tego holdingu. Inni z kolei będą na przykład czerpać tylko benefity polegające na świadczeniach, które zapewnią im byt, umożliwią powiedzmy kontynuowanie czy podjęcie studiów zagranicznych, czy realizację jakichś swoich marzeń. Czyli tutaj mamy możliwość przede wszystkim przewidzenia różnej sytuacji dla osób, które będą wchodzić w skład rodziny na pokolenia, w zależności od tego, jakie oni sami wykażą intencje i inicjatywę, czy będą chcieli się angażować bezpośrednio w prowadzenie biznesu, czy będą chcieli raczej pozostać tymi biernymi uczestnikami życia biznesowego, finansowego rodziny, czerpiącymi korzyści po prostu z tego, że w tej rodzinie się znaleźli. Także tutaj fundator ma, czego w przypadku innych instytucji, o których była mowa wcześniej, ma możliwość wykreowania tego stanu na przyszłość i dodatkowo zabezpieczenia tego stanu przed jakimiś dowolnymi zmianami ze strony samych beneficjentów. Jest w stanie ukształtować tę instytucję tak, żeby ona rzeczywiście trwała lata w takim, w takiej postaci, jak sobie zaplanował. Oczywiście najlepiej w porozumieniu z pozostałymi członkami rodziny.
Czy waszym zdaniem dzisiaj ta konstrukcja jest wystarczająca, jeżeli mówimy tutaj o polskim rynku, o polskim przedsiębiorcy, czy patrząc z perspektywy waszego biznesu i tym, jak doradzacie też przedsiębiorcom, czy warto byłoby, nie wiem, coś wprowadzić, ewentualnie jakieś zmiany, które też mogą usprawnić, a też zarazem no, jakby też przedsiębiorcom pokazać, że jest to bardzo ważny element tego, w jaki sposób zaplanować no, biznes swój na przyszłe pokolenia.
Myślę, że o zmianach mówi się najwięcej w perspektywie planowania podatkowego i tych, tej optymalizacji podatkowej. Natomiast jeśli chodzi o samą strukturę, to myślę, że spełnia ona oczekiwania przedsiębiorców. I to przede wszystkim ważne jest to, że taki przedsiębiorca, który dalej chce mieć wpływ na to, jak wygląda jego biznes, ale może już niekoniecznie jest w stanie ze względów chociażby zdrowotnych tak aktywnie działa, angażować się w działalność, może nadal zachować kontrolę nad biznesem, jednocześnie umożliwiając innym już przejęcie działalności nad, nad samym przedsiębiorstwem. Bo ważne jest to, żeby powiedzieć, że fundator może łączyć wiele ról, czyli jednocześnie jest osobą, która powołuje do życia fundację, może być również członkiem jej zarządu, ale również beneficjentem, czyli czerpać zyski z funkcjonowania tego biznesu, dalej kierując nim, mając wpływ na to, w jaki sposób on funkcjonuje. I to jest ta wyraźna przewaga fundacji nad testamentem. Fundację można również ustanowić w testamencie, natomiast no, jest to rozwiązanie zdecydowanie mniej rekomendowane, też z tego względu, że zdarza się, że taka fundacja w testamencie jest ustanowiona nieskutecznie, bo na przykład Warunkiem do ustanowienia fundacji w testamencie skutecznie jest powołanie członków zarządu, którzy później będą w stanie w ogóle zgłosić tą fundację do rejestru, który jest prowadzony przez sąd w Piotrkowie Trybunalskim. Więc jakiekolwiek błędy na tym etapie mogą skutkować tym, że ta fundacja finalnie nie powstanie. Więc zdecydowanie rekomendujemy, żeby tą sukcesję planować z wyprzedzeniem i tą fundację ustanawiać jeszcze w taki sposób, aby można było przez następne lata obserwować, jak ona działa, ewentualnie dokonywać zmian w statucie, który jest takim głównym dokumentem, sercem funkcjonowania tej całej fundacji i, i wpływać na jego kształt jeszcze za życia.
Bo rozumiem, że fundacja oczywiście może prowadzić działalność gospodarczą, tak? Jeżeli tak, to w jakim zakresie?
Mhm. Tak, tutaj y, trzeba, y, trzeba właśnie wyraźnie zaznaczyć, że fundacja to nie jest twór powołany jako tako do prowadzenia działalności gospodarczej. Ta konstrukcja ma zabezpieczyć majątek przed rozdrobnieniem, ustalić zasady prowadzenia działalności przez podmioty, których fundacja będzie właścicielem. Z uwagi na to, że fundacja może być, może być wspólnikiem, czyli posiadać własność udziałów w spółkach, które wchodzą w skład tego rodzinnego majątku, całego holdingu. Natomiast same możliwości prowadzenia przez fundację działalności gospodarczej są bardzo mocno ograniczone. Nie jest to spółka i nie jest to podmiot, który, którego celem jest prowadzenie działalności. Może fundacja na przykład prowadzić działalność polegającą na wynajmie nieruchomości, które będą stanowić majątek fundacji. Może w ograniczonym zakresie prowadzić inną działalność, ale to, co było na przykład przedmiotem zapytań do Ministerstwa Finansów, no w odróżnieniu od inwestowania, szczególnie długofalowego w instrumenty finansowe, papiery wartościowe, fundacja na przykład nie powinna się skupiać na handlu, inwestycjach w kryptowaluty. Tak? To jest jedna z działalności, które nie są dopuszczalne. Również najem krótkoterminowy to nie jest ta forma działalności, którą fundacja powinna prowadzić, więc tutaj trzeba być ostrożnym, przede wszystkim formułując statut, przestrzegać przepisów i tych ograniczeń i pamiętać, że fundacja powinna być tworem parasolowym w stosunku do tych spółek, które prowadzą działalność w danych obszarach. Jej działalność zasadniczo powinna się ograniczać do tego majątku, którym dysponuje, a nie do prowadzenia biznesu takiego per se.
Powiedziałeś tutaj dużo o tym, w jaki sposób tutaj prowadzić, tak, fundację rodzinną i jakie składniki do niej należą. Natomiast mógłbyśmy troszeczkę opowiedzieć o tym, jakie trudności są w ogóle generalnie, czy wyzwania w samym założeniu e, fundacji rodzinnej. Bo no, przychodzi przedsiębiorca na przykład do was i mówi, no dorosłem do tego, żeby dzisiaj założyć fundację. I co dalej?
Takie pierwsze pytanie, które słyszymy od klientów, to zazwyczaj wiąże się właśnie z tym, po co mam zakładać fundację, skoro mam spółkę, ale to już chyba Paweł odpowiedział, że przede wszystkim inny jest cel. Więc mimo tego, że ta struktura może się wydawać podobna, to jednak zupełnie inne jest przeznaczenie i warto też powiedzieć, że fundacja jest taką bezudziałową osobą prawną w przeciwieństwie do, do spółki. Natomiast jeśli chodzi o, o trudności i wyzwania, to myślę, że mm, dużym takim problemem jest to, że jest to instytucja dosyć świeża i mamy tak naprawdę dopiero rodzące się orzecznictwo i praktykę, więc na początku największą trudnością jest sformułowanie statutu. Z jednej strony to dobrze, że ustawodawca daje nam dużą dowolność, bo fundator jest elastyczny, może decydować sam, kogo chce ustanowić swoimi beneficjentami, jakie będą świadczenia, jakie będą zasady funkcjonowania organów fundacji, ale z drugiej strony jest narażony przez to na pewną niepewność ze strony sądu rejestrowego, który będzie oceniał ten statut i decydował, czy spełnia on wymogi ustawowe. Więc to jest taka pierwsza niewiadoma, która, która jest tak naprawdę największym problemem przy zarejestrowaniu fundacji. Jeżeli przez to przebrniemy i uda nam się już ustanowić ten podmiot i wpisać go do rejestru, przez co uzyska osobowość prawną, to mamy już fundację, przechodzimy na kolejny etap i kolejną trudnością może być ustalenie, jaki majątek powinniśmy wnieść do tej fundacji. I tutaj taka kluczowa, praktyczna kwestia, to myślę, że to mm, kwestia uświadomienia sobie, że to, co wniesiemy do fundacji, odrywa się od naszego majątku. Więc jeżeli ja jestem właścicielem nieruchomości i wnoszę, daruję powiedzmy tą nieruchomość fundacji, to od tego momentu to fundacja jest właścicielem tej nieruchomości, a już nie fundator. Więc na przykład tą nieruchomością nie będę mogła już w żaden inny sposób rozporządzić, nie będę mogła jej ustanowić w testamencie. Więc to są takie kwestie, które możemy, musimy przeanalizować w zależności od tego, jak duży mamy majątek i w zależności od tego, jak chcemy ułożyć tą sukcesję i, i spadkobranie.
No, poruszyłeś bardzo ważną kwestię w takim razie, kto jest członkiem tej fundacji rodzinnej, bo tutaj powiedzieliśmy, powiedzmy sobie, mamy założyciela tego, który prowadzi ten biznes, tak? No i co dalej? Z kim się chce podzielić tym majątkiem, tak?
Mhm.
Proszę, Dominika.
Mamy fundatora, który decyduje o kręgu beneficjentów. Jest to grupa osób, które są uprawnione do uzyskiwania świadczeń ze strony fundacji. Tymi beneficjentami najczęściej są osoby najbliższe, ale nie ma takiego obowiązku, żeby było jakiekolwiek pokrewieństwo. Również myślę, że warto powiedzieć, że fundację może założyć więcej niż jedna osoba. Też nie ma tu wymogu pokrewieństwa. I tak jak już wcześniej wspomniałam, fundator sam może łączyć wiele ról, więc ta fundacja tak naprawdę może być bardzo takim wąskim kręgiem osób, które, które wzajemnie spełniają na swoją rzecz świadczenia i tak naprawdę Większość tych świadczeń może iść właśnie w stronę fundatora, więc nie ma tu obowiązku, aby, aby to grono, które tworzy organy fundacji, było znaczne.
No to jestem tym przedsiębiorcą, tak? I powiedzmy sobie, no już dojrzałem do tej myśli, żeby coś zrobić z tym swoim majątkiem, to teraz przekonajcie mnie, dlaczego mam to robić w Polsce, a nie na przykład za granicą.
Myślę, że Polska Fundacja zdecydowanie ułatwia funkcjonowanie choćby z uwagi na formalności, na pewno niższe koszty. No, prowadzenie fundacji zagranicznej jest związane z tym, że z reguły mamy konieczność po pierwsze wsparcia prawnego za granicą, które może kosztować. Po drugie różnice w systemie prawnym. Dla polskiego przedsiębiorcy Polska Fundacja będzie zdecydowanie dużo bardziej przyswajalnym podmiotem i myślę, że prostsze jest zarządzanie, zarządzanie podmiotem, który jest właścicielem majątku w Polsce, jeżeli ten podmiot również podlega jurysdykcji polskiej. To tak w skrócie oczywiście.
Wadą jest na pewno mniejsza pewność prawa, bo te fundacje prywatne, które funkcjonują za granicą, funkcjonują już wiele lat, więc mam jakąś stabilność, jeśli chodzi o funkcjonowanie przepisów, o praktykę orzeczniczą. W Polsce tego nie ma i, i te komunikaty Ministerstwa Finansów na pewno zaogniły cały problem, ale mamy nadzieję, że jest to kwestia czasu i, i kwestia wypracowania pewnych rozwiązań, wdrożenia ich w praktykę.
Troszeczkę wyprzedziłeś moje pytanie, bo właśnie chciałem na koniec zapytać się właśnie, jaka jest przyszłość, tak, Fundacji Rodzinnej w Polsce, jak wy to widzicie, jak to rzecz, w którym to kierunku może pójść, ponieważ jak wiemy, jest to dopiero pierwszy krok tak naprawdę, jakby pierwszy mechanizm, tak, możliwość gdzieś zachowania tego majątku w Polsce. I jak widzicie to w najbliższej przyszłości?
Kuba, tutaj tak naprawdę wiele będzie zależeć od tego, w jakim celu ta fundacja będzie wykorzystywana. Nie ukrywam, że to jest chyba dla wszystkich oczywiste, że w Polsce mamy jakąś tam tendencję do wykorzystywania różnych instytucji, niestety nie do końca zgodnie z przeznaczeniem i w tym celu, w którym one zostały ustanowione, ale po to, żeby osiągnąć jakieś dodatkowe korzyści. Jeżeli ustawodawca będzie obserwował stale rosnącą popularność fundacji, która będzie się wiązać z tym, że ona pozwala zoptymalizować się podatkowo, bo fakt jest taki, że daje pewne korzyści i fundacje będą tworzone wyłącznie w tym celu, czy w celu ominięcia prawa, czy w celu właśnie uzyskania oszczędności na podatkach, no to istnieje obawa, że zmiany pójdą w tym kierunku, żeby uczynić fundację mniej atrakcyjną dla tego grona przedsiębiorców, którzy właśnie z osiągnięciem tych celów wiążą sens powołania fundacji.
Założenie i prowadzenie fundacji nie jest zadaniem prostym, dlatego że trzeba stanąć naprzeciw wielu pytań i zastanowić się, jakie rozwiązania zastosować, żeby one rzeczywiście działały w praktyce, wytrzymały próbę czasu, nie podzieliły rodziny, nie doprowadziły do jakichś konfliktów wewnętrznych, tylko zapewniły prowadzenie biznesu. Jednocześnie z tymi, tymi korzyściami podatkowymi osiągamy bowiem tę pewność, że jeśli jako przedsiębiorca budowałem lata jakiś biznes, on okazał się sukcesem, to w momencie, kiedy odchodzę z tego świata, rodzina nie podejmie decyzji, dobra, sprzedajemy wszystko i całe to twoje dziedzictwo, które budowałeś, tak naprawdę e, przestaje istnieć, e, a za inkasowane e, pieniądze rodzina zajmuje się e, innymi rzeczami. To jest prawdziwy, prawdziwy cel fundacji, zachowanie, zachowanie tego majątku i osiągnięcie pewnie tego spokoju w rodzinie, no bo nie trudno sobie wyobrazić, że tam, gdzie są duże pieniądze, ale też wiele osób do podziału tortu, z których przynajmniej część nie jest zainteresowana aktywnym udziałem w biznesie, albo ma po prostu całkowicie inne wizje na jego rozwój, no będzie dochodzić do konfliktu. Więc trzeba patrzeć na, na fundację przede wszystkim w tym zakresie i myślę, że, że wówczas, jeśli rzeczywiście większość przedsiębiorców będzie w ten sposób korzystać z fundacji, to te zmiany nie nastąpią prędko, a jeśli nastąpią, to nie będą tak dotkliwe, jak mogłyby być, jeśli będziemy mieli jawne przykłady nadużyć.
Jesteśmy w tej ciekawej sytuacji, że tak naprawdę też my też jesteśmy pierwszym pokoleniem, które dotyka tego problemu, ponieważ no wcześniej e, no mamy te trzydzieści lat dzisiaj transformacji ustrojowej, e, gdzie pierwsze pokolenia dorobiły się pewnych majątków, tak? E, mieliśmy wolny rynek, w związku z tym jakby ta sytuacja też jest nowa, nie tylko też i dla nas, ale też i dla, no, dla legislatora, który e, dopiero dzisiaj tak dojrzał też do tego, żeby te przepisy e, ustanowić.
Tak, dokładnie tak. Myślę, że dla wszystkich to jest, to jest sytuacja nowa. W Polsce, no, jak to w wielu przypadkach, fundacja nie została zaprojektowana w sposób idealny, ale została zaprojektowana w sposób na tyle dobry, że warto jest, żeby przynajmniej rozważyć, czy nie jest rozwiązaniem, która albo już um, dużym, funkcjonującym firmom rodzinnym, albo takim, które przeżywają teraz okres wzrostu, nie zapewnić tego bezpieczeństwa na przyszłość. Im wcześniej ustalimy pewne zasady, które mogą być połączone z czymś, co ja też oczywiście polecam, szczególnie przy większych rodzinach, opracowaniu konstytucji rodzinnej, wypracowaniu zasad nie tylko sukcesji na wypadek śmierci, ale w ogóle takiego współdziałania. Im wcześniej będziemy o tym myśleć, im bardziej oswoimy się z instytucją, tym będzie bardziej naturalne dla wszystkich wstępnych i kolejnych pokoleń, że właśnie w ten sposób ten wielki rodzinny majątek będzie funkcjonował przez długie, długie lata.
Ja myślę, że te przepisy są na tyle dobrze skonstruowane, że są w stanie posłużyć tym, którzy chcą rzeczywiście wykorzystać fundację do sukcesji. A jeżeli ktoś myśli wyłącznie o optymalizacji podatkowej, to chyba powinien zmienić doradcę, bo prędzej czy później się na takim rozwiązaniu przejedzie. Więc, więc to myślę, że powinno być takim podsumowaniem naszej rozmowy.
Dokładnie.
Szanowni Państwo, warto się zabezpieczyć, warto zabezpieczyć własny majątek, a także rodzinę, a takim dobrym narzędziem na pewno jest Fundacja Rodzinna. A dziś naszym <laughs> gościem byli prawnicy z kancelarii OCTO Legal, Dominika Bielska i Paweł Latkowski.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję za rozmowę.